Jest piękny poranek. Ptaki się rozśpiewały. O, cudownie. Jest w tej chwili po 3:30 rano. No i ptaki dają koncert. Chciałabym powiedzieć także o tych wszystkich właśnie przestrzeniach, które w jakimś stopniu zostały ominięte, odrzucone, zaniedbane, być może zranione przez innych, w jakimś sensie poniżone, a może i doznały agresji albo przemocy. I gdzie one tak naprawdę, co się z nimi dzieje? Czy czy w jakimś stopniu my cały czas je dźwigamy? Czy mamy do nich dostęp? Czy możemy coś z nimi zrobić? Więc te przestrzenie, z takiego mojego oczywiście doświadczenia, wszystkie te, które domagają się uwagi, wszystkie te, które przyszły z nauką, które były mocnym doświadczeniem, które po prostu miały jakieś zadanie lub miały jakiś duży wpływ na nasze życie. One wszystkie w nas są.
I jednak liczę na to i tak myślę, że większość z nich jednak została przerobiona, w jakiś sposób zadbana. Natomiast mogą zdarzyć się takie, które są, ale zostały zapomniane. Mają cały czas na nas wpływ swój, ale taki wpływ chyba no, nieświadomy. Nie wiemy, czy chcielibyśmy, żeby tak naprawdę one dyktowały nam nasze zachowania, a niejednokrotnie tak właśnie się dzieje. I <clears throat> może bym zobrazowała to tak, że to jest troszkę z tymi takimi przestrzeniami, czy tymi zdarzeniami, na przykład najczęściej z dzieciństwa, kiedy ten nasz system nie był jeszcze w pełni ukształtowany, kiedy nie potrafiliśmy się no tak skutecznie bronić albo być dla siebie samym bezpieczeństwem, tylko szukaliśmy tego bezpieczeństwa w osobach dorosłych, opiekunach naszych. I zazwyczaj dzieci robią to z takiej pozycji absolutnego zaufania i do pewnego wieku nie podważają zasadności różnych zachowań. W swoich główkach raczej starają się tłumaczyć, a cierpią tak samo jak człowiek dorosły, który zaznałby krzywdy. Tylko dorosły, no, kiedy jest dorosły, wie, co z tym zrobić zazwyczaj lub będzie szukał pomocy. Dziecko takich umiejętności jeszcze nie ma. Jeżeli byłeś czy byłaś dzieckiem doznającym jakichś krzywd, i tutaj jakby nie wchodzimy. To tak naprawdę subiektywne odczucie, że coś było krzywdą, już jest krzywdą. Nie ma większej, mniejszej. No oczywiście w świecie są pewne krzywdy, które wszyscy jakby zgodnie uznają jako zachowania niegodne i krzywdzące. No ale jest też szereg takich, o których się nie mówi, a one też krzywdzą. One też są przemocą. I to są takie zachowania czasami, które w rodzinach funkcjonowały, Ale my nie mamy świadomości, że one tam były, bo one zostały bardzo mocno schowane. Czyli na przykład jakieś wyśmiewanie przy stole, jakieś komentarze, no na przykład do dziewczynek związane z wyglądem. No to umówmy się, nie było bicie. To nie było jakieś drastyczne złamanie zasad ogólnie obowiązujących. A jednak były i one czasami bardzo mocno bolą. I teraz co się z tym dzieje? Troszeczkę jest tak, że to wszystko, co, tak jak już wcześniej wspominałam, miało jakiś wpływ na nas, wywołało silną emocję, w której wzbudziła się energia. Jak wiemy, energia nie ginie. Coś z tą energią musi się zdarzyć. Więc jeżeli my nie potrafiliśmy sobie dać z nią rady, no to musieliśmy ją schować, stłumić. Moglibyśmy sobie to zobrazować w taki sposób. Oczywiście każdy obrazuje to sobie na swój własny sposób, no ale jedna z wizji jest na przykład taka, że tak jakbyśmy pozamykali tych małych nas tu tak jakby w klatce, z tamtą sytuacją, z tamtym bólem i zamknęli w takiej klatce i poszli sobie, nie chcąc patrzeć, nie chcąc podchodzić pod to, bo to boli. I kiedy na przykład po latach jako dorośli ludzie wracamy, na przykład na terapii, na przykład w samoanalizie, w rozwoju duchowym, z jakiegoś powodu przywraca się pamięć jakiegoś zdarzenia i podchodzimy pod tą klatkę, to co my możemy tam zobaczyć? Może być tak, że już nie zobaczymy dokładnie tego, co tam wkładaliśmy. Możemy zobaczyć coś o wiele większego, coś o wiele dzikszego, coś, co tak naprawdę wymaga w tej chwili, po odłożeniu tego na lata, jeszcze większej pracy, jeszcze większej troski, jeszcze większej miłości. Ale <clears throat> zajęcie się tą przestrzenią, tą klatką, po prostu z taką otwartością, Będzie takim, myślę, że może być takim doświadczeniem jak topniejącej bryły lodu, że ona jest wielka, zimna i taka niekoniecznie miła w dotyku, ale w momencie im mocniej ją tulimy, im mocniej ją trzymamy, im mocniej z nią jesteśmy, tym ona bardziej się topi. I im więcej włożymy w to pracy, im więcej włożymy w to ciepła, im więcej włożymy w to miłości do samych siebie, to po prostu stopimy ten problem w naszej miłości, a energia, która wcześniej powstała i która tam krążyła, przeistoczy się na naszą korzyść, stanie się naszą siłą i do następnych klatek, do następnych problemów, do następnych jakichś blokad będziemy podchodzić z większą siłą, z większą odwagą, umiejętnością, a co przede wszystkim z akceptacją siebie. <clears throat> Więc zachęcam. I do tego chciałabym jeszcze dzisiaj powiedzieć właśnie o tej postawie podchodzenia, o której już wcześniej wspominałam, <clears throat> ale to jest taka postawa opiekuna. Ja nazywam to postawą opiekuna, ale to jest tak naprawdę zrodzenie w sobie, nie wiem, możemy nazwać to rodzica, może takiego kogoś, kto zawsze jest. To jest właściwie to usiądź na spokojnie i zastanów się, jakiego rodzica, jakiego opiekuna, jakiego przyjaciela oczekujesz. I takim się stań. Stań się dla siebie, stań się dla wszystkich tych trudnych momentów w tobie, ale też myślę, że doceniaj to piękno, doceniaj to, co w tobie jest, to wszystko, co cię tworzy. Bo tak naprawdę to ostatecznie wszystko jest dobrem, tylko my czasami jeszcze po prostu jesteśmy na drodze przekształcania tego w to dobro. Dlatego <clears throat> Każdy krok ku sobie, każde na chwilę zatrzymanie dla siebie, wszystko, co tak naprawdę zrobisz dla siebie, jest dobre, bo przywołuje cię do siebie, bo daje ci tą właśnie wiedzę o sobie i ponieważ nie będziemy wszystkiego wiedzieć na temat świata, bo chyba to jest niemożliwe, to zadaniem twoim podstawowym jest wiedza o samym sobie. I uważam, że każdy powinien być ekspertem od siebie. Na swój własny temat powinieneś wiedzieć dużo, przynajmniej w tych sferach, które dają ci życie, które dają ci energię, które cię ładują, które cię odblokowują, które dają ci ten potencjał do. Dlatego to jest wręcz zadanie. Zdobądź wiedzę na swój temat. Stań się swoim najlepszym opiekunem, przyjacielem. Uwolnij to wszystko, co ciężkie i przekształć to w taką energię do działania. To wszystko masz w sobie, możesz w to wejść, możesz tym zarządzić i jest to dla ciebie dostępne. To już masz w tej chwili. Wystarczy <clears throat> tylko albo aż, no ale załóżmy, podjąć decyzję, że chcę. Czasami wydaje się to takie proste, ale to niemożliwe. No co? Bo, tak, i powiem sobie, że chcę. No właśnie. Ale jak powiesz sobie, że chcesz, to cały twój system ci się wsłuchuje w ciebie. Dokładnie to samo się wsłucha, jeżeli powiesz, że nie chcesz. To powie nie. Nie chcę, to nie. Ale jak powiesz chcesz, że chcesz iść za sobą, chcesz się w siebie wsłuchać, chcesz siebie poznać, chcesz zrozumieć, dlaczego nie możesz, dlaczego jeszcze nie do końca odczuwasz ten dobrostan czy to szczęście. Co takiego stoi na drodze ku temu, żeby być szczęśliwym w pełni, albo przynajmniej odpowiedzieć sobie na pytanie, co to tak naprawdę jest szczęście, albo tak naprawdę po co ja w ogóle żyję na tym świecie, jaki jest cel.
Zachęcam Cię do tej odwagi, do tej decyzji, do tego otwarcia na siebie. Idziemy w tym razem. Ja to robię każdego dnia i warto.